W Polskim Towarzystwie Ekonomicznym w Łodzi zorganizowaliśmy dzisiaj seminarium naukowe pod tytułem Praktyki Green HR we współczesnych przedsiębiorstwach. Jest to inicjatywa wspólnie prowadzona przez Polskie Towarzystwo Ekonomiczne i Wydział Zarządzania po to, żeby zintegrować środowisko akademickie, ale również praktyków gospodarczych w Łodzi wokół tego tematu, przedstawić wstępne wyniki badań, zastanowić się nad przyszłymi kierunkami też aktywności w tym zakresie.
Co to jest Green HR?
Green HR to nowa koncepcja w teorii zarządzania, która zakłada włączanie aspektów ekologicznych, różnych aspektów ekologicznych do zarządzania zasobami ludzkimi. Jest ona rozumiana jako realizacja pewnych praktyk, które służą poprawie wyników środowiskowych właśnie poprzez działania związane z podnoszeniem świadomości pracowników, menedżerów, z rozwojem pracowników. My definiujemy tą koncepcję przez pryzmat takich pięciu zasadniczych filarów, obszarów, które wiążą się z całym procesem kadrowym. Pierwszy z tych obszarów to zielone praktyki zarządzania zasobami ludzkimi w obszarze planowania kadry. I to na przykład wpisywanie aspektów ekologicznych w strategię przedsiębiorstwa, tworzenie pewnych procedur, rozwiązań organizacyjnych. Następnie praktyki Green HR w obszarze naboru kadry. I tutaj mamy na przykład, bierzemy pod uwagę ekologiczny wizerunek firmy na rynku pracy, <clears throat> czy na przykład nakierowanie na pozyskiwanie pracowników, kandydatów do pracy wrażliwych na problemy ekologiczne. Następnie zielony rozwój pracowników. I tu mamy na myśli różnego rodzaju szkolenia, akcje informacyjne w firmie, inicjowanie, zachęcanie pracowników do aktywności ekologicznej, budowanie ich świadomości. Następnie ekologiczne czy zielone motywowanie pracowników. I tutaj rozumiemy pod tym pojęciem różnego rodzaju mechanizmy, instrumenty, które mają zachęcać pracowników do podejmowania aktywności proekologicznej, zgłaszania różnych inicjatyw. I w końcu zielone zarządzanie wydajnością pracowników, czyli analizowanie efektów ich pracy z punktu widzenia osiągania celów ekologicznych, na przykład włączanie aspektów ekologicznych do warunków czy kryteriów oceny pracowniczej. W tej chwili nie ma to charakteru sformalizowanego, znormalizowanego, ponieważ jest to jeszcze dosyć młoda koncepcja, ona jest dopiero na etapie rozwoju, konstytuowania się. Natomiast ona wpisuje się w szersze założenia zarówno koncepcji zrównoważonego rozwoju, koncepcji społecznej odpowiedzialności biznesu, zielonych praktyk jako pewnej idei aktywności na rzecz ekologiczny, na rzecz rozwiązań ekologicznych, ale również wpisuje się na przykład w założenia normy zarządzania środowiskowego ISO 14001, która też podkreśla pewne procesowe czy bardziej sformalizowane podejścia w tym zakresie. Myślę, że koncepcja jest bardzo nośna i perspektywiczna, także być może, że w przyszłości będzie coraz bardziej stosowana i formalizowana przez przedsiębiorstwa. Koncepcja ta do tej pory była przede wszystkim rozwijana i badana na gruncie firm zagranicznych. W Polsce takie badania są W niewielkim zakresie były prowadzone, zwłaszcza ilościowym. My podjęliśmy takie próby. Nasza próba czy nasze badania nie są reprezentatywne, więc trudno uogólniać te wyniki, ale faktycznie nasi respondenci zidentyfikowali pewne przejawy stosowania tych praktyk w swoich firmach. Są one relatywnie niewielkie, dotyczą przede wszystkim tych dwóch pierwszych obszarów, czyli planowania kadry i naboru pracowników. Natomiast ich stosowanie występuje w polskich przedsiębiorstwach, tych, które reprezentowali nasi respondenci. Myślę, że też ten trend będzie się w przyszłości coraz bardziej rozwijał.
Państwa zespół zajmuje się badaniem tego problemu, a mnie interesuje oczywiście oprócz tej metodologii, którą też chciałbym zgłębić, ale póki co jest dla mnie ona skomplikowana i trudna, bo spotykam się z nią po raz pierwszy, ten taki praktyczny aspekt. Czy możecie mieć Państwo wkład w właśnie wypracowanie takich dobrych praktyk Green HR-u, z których firma będzie mogła czerpać?
Taka powinna być rola nauki, a więc formułowanie pewnych zaleceń, rekomendacji dla praktyki gospodarczej i my też tak postrzegamy naszą rolę. Także myślę, że uda się to zrealizować. No przede wszystkim chcielibyśmy zastanowić się, w jaki sposób wdrażać te praktyki, tak żeby one były skuteczne. Ta skuteczność też może być rozpatrywana na różnych poziomach, bo te praktyki generalnie powinny służyć poprawie wyników środowiskowych firmy, a więc zmniejszeniu emisji, ograniczeniu zużycia zasobów, podejmowaniu różnych aktywności ekologicznych, ale z drugiej strony trzeba mieć też na uwadze ten kontekst ekonomiczny, na ile się to opłaca. Do tej pory wyniki czy rozważania na ten temat nie są jednoznaczne, nie dają wyraźnych odpowiedzi i chcielibyśmy w przyszłych badaniach, w przyszłej aktywności badawczej również zwrócić uwagę na ten kontekst, tak? Czyli na ile się firmom to może opłacać, jak to badać, jak to mierzyć. I chcielibyśmy też przedstawić pewne wzorce rozwiązań w tym zakresie, na przykład z firm zachodnich, ponieważ w Polsce w relatywnie niewielkim zakresie jest to stosowane, a firmy zachodnie mogą też podpowiedzieć naszym polskim przedsiębiorcom, jak to robić i od razu robić dobrze.
Proszę opowiedzieć o Państwa zespole, jak on się ukonstytuował, co było inspiracją dla tych badań, no i jaka jest marszruta, jaki jest plan na przyszłość. I na jakim etapie może jesteście Państwo teraz, o to jest też ważne.
Tak. No uważam, że zespół jest dobrany znakomicie, wzajemnie się uzupełniamy. Tworzą go trzy osoby, moje wspaniałe koleżanki, pani profesor Bożena Ewa Matusiak z Katedry Informatyki, pani doktor Izabela Różańska-Bińczyk z Katedry Zarządzania Zasobami Ludzkimi. Ja natomiast reprezentuję Katedrę Przedsiębiorczości i Polityki Przemysłowej. Ten projekt czy ten temat łączy tak synergicznie nasze wspólne zainteresowania, dlatego że pani doktor Izabela Różańska-Bińczyk interesuje się głównie zarządzaniem zasobami ludzkimi, a więc tym kontekstem HR-owym właśnie. Pani profesor Bożena Ewa Matusiak reprezentuje zainteresowania związane ze zrównoważonym rozwojem, CSR-em, a więc tym takim kształtowaniem wizerunku ekologicznego, społecznego w środowisku funkcjonowania przedsiębiorstw. Ja natomiast zajmuję się przedsiębiorczością i wynikami firm, a więc chciałbym po prostu zbadać, czy Ten wkład by dotyczył takiego próby pomiaru efektów wykorzystania tej koncepcji w praktyce gospodarczej. Projekt jest wynikiem naszych wspólnych zainteresowań, połączenia naszych pasji badawczych i mam nadzieję, że nasz zespół będzie perspektywicznie w coraz lepszym zakresie funkcjonował. Dzisiejsze seminarium było przede wszystkim poświęcone prezentacji naszych wstępnych wyników badań. One były przeprowadzone na próbie 120 respondentów, którzy reprezentowali przedsiębiorstwa z województwa łódzkiego. I prosiliśmy naszych słuchaczy dzisiaj, żeby krytycznie ocenili nasze propozycje, nasze pomysły, podzielili się swoimi doświadczeniami, co się stało, wypowiadali się zarówno praktycy gospodarczy, tutaj szczególnie cenimy sobie ten głos, bo on odpowiada pewnemu zapotrzebowaniu rynkowemu. Wypowiadali się akademicy też, oni bardziej patrzyli metodycznie, teoretycznie na ten problem. Także bardzo dziękujemy za te wypowiedzi, one myślę, że wniosą dużo dobrego do przyszłych kierunków badań, a badania planujemy również rozwijać. Chcielibyśmy w niedługim czasie, w połowie roku zgłosić projekt badawczy do Narodowego Centrum Rozwoju, który pozwoliłby na sfinansowanie szerszych, głębszych badań, również zagranicznych, i mam nadzieję, że te wyniki dostarczą bardziej szczegółowych wniosków, również aplikacyjnych dla przedsiębiorstw. Serdecznie zapraszamy do zapoznania się z wynikami badań. W tej chwili przygotowaliśmy 3 publikacje. One są w procesie publikowania. Na razie mamy jedną pozytywną recenzję, także niedługo będą dostępne. Na pewno w internecie będzie można je znaleźć. Wstępne wyniki badań pozwoliły na sformułowanie pewnych wniosków. No, przede wszystkim ten zakres stosowania tych praktyk jest relatywnie nieduży, ale występuje w tych przedsiębiorstwach, które badaliśmy. A więc respondenci widzą, że faktycznie takie działania z zakresu Green HR się pojawiają w polityce kadrowej przedsiębiorstw. Mają one swoje źródło w szerszej koncepcji zrównoważonego rozwoju, czyli stosowania pewnych zasad w biznesie, które uwzględniają nie tylko cele ekonomiczne, ale też szersze, społeczne, środowiskowe, a więc tworzą pewne środowisko dla rozwoju tych praktyk i przekładają się te praktyki na wyniki środowiskowe przedsiębiorstw, rozpatrywane na różnych poziomach, zarówno w odniesieniu do poszczególnych pracowników, zespołów pracowniczych, całych organizacji, a nawet rozpatrywanych na poziomie międzyorganizacyjnym. Co ciekawego, faktycznie wyniki wskazują, że przedsiębiorstwa polskie przenoszą te wzorce z przedsiębiorstw zachodnich. I w tej chwili w większości firm praktyki Green HR-owe są dopiero planowane do wdrożenia. Ale myślę, że ten proces będzie następował. Ma też on charakter sekwencyjny. Najpierw przedsiębiorstwa planowały działania w tym zakresie, teraz budują świadomość kadry, a myślę, że następnym etapem będzie stosowanie już konkretnych rozwiązań stymulujących działalność proekologiczną konkretnych pracowników. W dzisiejszym świecie organizacje są podstawowymi Jednostkami, podmiotami, które tworzą rzeczywistość i kreują rzeczywistość. Oddziaływanie przedsiębiorstw, zwłaszcza międzynarodowych wielkich korporacji na środowisko naturalne i nasze życie w każdym aspekcie jest bardzo duże i będzie coraz bardziej rosło. Wobec tego wydaje mi się, że podmioty gospodarcze muszą sobie też zdać sprawę z potrzeb działania proekologicznego. To działanie może być stymulowane przez różnego rodzaju rozwiązania prawne, formalne, regulacyjne, ale myślę, że coraz bardziej powinniśmy też uświadamiać sobie takie działania oddolne, wewnętrzne, budowanie samoświadomości organizacji w celu właśnie zapewnienia efektywności i skuteczności ekologicznej.
Czyli właśnie takie działania w organizacji zaliczyłby pan do działań oddolnych?
Jeżeli mówimy o makroekonomicznym kontekście, czyli całego kraju, to rozumiałbym to jako takie oddolne inicjatywy organizacyjne, tak? Realizowane oczywiście przez poszczególnych pracowników, kierowników, ale stymulowane, wdrażane przez naczelne kierownictwo, które podejmuje decyzje w tym zakresie, konstruuje budżety, przeznacza pewne środki, a więc to wymaga akceptacji również tych naczelnych menedżerów.
A jak te działania właśnie oddolne są skuteczne w stosunku do działań na przykład takich systemowych, państwowych?
Myślę, że w tej chwili jest relacja polegająca na oddziaływaniu tych regulacji systemowych na organizacje. Organizacje raczej dostosowywują się do pewnych wymogów, bardzo często niechętnie. Natomiast przyszłość pokaże, czy ten trend będzie się utrzymywał, czy być może zwyciężą w biznesie, w walce konkurencyjnej te organizacje, które będą same z siebie chciały podejmować ekologiczne inicjatywy. Dzisiaj się mówi o zielonych i czarnych firmach. Przewiduje się, że coraz mniej przedsiębiorstw na rynku będzie chciało współpracować z firmami czarnymi, coraz mniej konsumentów będzie zainteresowanych ich produktami. Oddziaływanie tych przedsiębiorstw na rynek, na środowisko będzie negatywne. I kto wie, czy ta samopotrzeba kreowania zielonego wizerunku i realnego działania w tym zakresie nie stanie się przyszłością biznesu.
No tak, jesteśmy wyborcami, znaczy mamy mandat w postaci pieniędzy w portfelu i możemy głosować tymi pieniędzmi po prostu na firmę zieloną, prawda? A to się odbywa już teraz? Widzi pan to na podstawie swojego doświadczenia?
Wydaje mi się, że głównymi wyborcami są młodzi ludzie tutaj, którzy są coraz bardziej świadomi tych problemów, coraz więcej kampanii społecznych i inicjatyw społecznych w tym zakresie funkcjonuje. Także myślę, że oni są też przyszłością biznesu, są najlepszą grupą konsumentów, o nich firmy walczą, więc wydaje mi się, że dużo będzie zależało od trendów i zmian potrzeb tych młodych ludzi, kolejnych generacji wchodzących na rynki. Wydaje mi się jednak, że w kontekście też problemów ekologicznych, globalnych, rozpatrywanych na poziomie całego świata, to znaczenie rozwiązań ekologicznych w biznesie będzie również rosło.
A czy dla pana osobiście jako konsumenta i również jako członka organizacji ważne są te praktyki HR i w ogóle jaki ma pan stosunek do kwestii ekologicznych?
Jest to problem, który stanowi dla mnie wyzwanie, ponieważ cały czas staram się przekonać do tych praktyk. Coraz bardziej staram się faktycznie realizować te działania. Na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego, na którym pracuję od niedawna, obserwuję tego typu praktyki. Faktycznie mamy różnego rodzaju spotkania informacyjne, budowanie świadomości przez nasze kierownictwo, przez pana dziekana, który informuje nas o pewnych rzeczach, które warto podejmować. Mamy też przygotowanie infrastrukturalne do tego, techniczne. Mamy odpowiednie wyposażenie, segregujemy śmieci, segregujemy odpady, staramy się oszczędzać energię. Także coraz bardziej to widać, z czego jestem bardzo zadowolony. Trzeba się do tego przyzwyczaić, ale myślę, że warto i że w przyszłości będą faktyczne efekty z tego typu działań.
Bardzo panu dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję bardzo, dziękuję również.